Rozdział pierwszy. Poszukiwanie. Wszyscy poszukujemy spokoju i harmonii, ponieważ tego właśnie brakuje nam w życiu. Wszyscy chcemy być szczęśliwi i uważamy, że mamy do tego prawo. Jednak szczęście jest celem, do którego znacznie częściej się dąży, niż je osiąga. Każdy z nas doświadcza czasami niezadowolenia z życia, wzburzenia, irytacji, braku harmonii, cierpienia. Nawet jeśli w danym momencie jesteśmy wolni od tych przykrości, pamiętamy czas, kiedy nas dotknęły i potrafimy przewidzieć, kiedy znowu nadejdą. A ostatecznie wszystkich nas dotknie cierpienie śmierci. W dodatku nasze frustracje dotykają nie tylko nas. Zamiast zachować je dla siebie, dzielimy się naszym cierpieniem z innymi. Atmosfera otaczająca nieszczęśliwą osobę jest naładowana wzburzeniem, które łatwo może udzielić się każdemu, kto się do niej zbliży i przez to również poczuje się wzburzony i nieszczęśliwy. W ten sposób napięcia indywidualne łączą się i tworzą napięcia społeczne. Jest to podstawowy problem życia, jego niesatysfakcjonujący charakter. Dzieją się rzeczy, których nie chcemy, zaś to, czego pragniemy, nie zdarza się. I jesteśmy całkowicie nieświadomi, jak ten proces się odbywa i dlaczego tak się dzieje. Podobnie nie jesteśmy świadomi naszego początku i końca. 25 wieków temu w Indiach pewien człowiek zdecydował się zbadać ten problem. Problem ludzkiego cierpienia. Po latach poszukiwań, w trakcie których wypróbowywał różne metody, odkrył sposób na osiągnięcie wglądu w rzeczywistość swojej natury i doświadczył prawdziwej wolności od cierpienia. Osiągnąwszy najwyższy cel wyzwolenia, uwolnienia się od cierpienia i konfliktów, poświęcił resztę życia pomaganiu innym w osiągnięciu tego samego, pokazując im drogę do wyzwolenia. Człowiek ten, Siddhartha Gautama, znany jako Buddha, czyli oświecony, nigdy nie twierdził, że jest kimś więcej niż człowiekiem. Jak wszyscy wielcy nauczyciele, stał się bohaterem wielu legend, ale bez względu na to, jak cudowne historie opowiadano o jego przeszłych żywotach czy nadzwyczajnych mocach, wszystkie relacje zgadzają się w tym, że nigdy nie przypisywał sobie boskości ani żadnej boskiej inspiracji. Jakiekolwiek szczególne cechy posiadał, były one cechami nade wszystko ludzkimi, tylko doprowadzonymi do perfekcji. Dlatego wszystko, co osiągnął, leży w zasięgu możliwości każdej ludzkiej istoty, która będzie pracowała tak jak on.
Budda nie nauczał żadnej religii, filozofii ani systemu wierzeń. Swoje nauki nazywał dhammą, co oznacza prawo, prawo natury. Nie był zainteresowany dogmatami i jałowymi spekulacjami. Zamiast nich proponował uniwersalne, praktyczne rozwiązanie uniwersalnego problemu. Teraz, jak i przedtem, powiedział, uczę o cierpieniu i usuwaniu cierpienia. Odmawiał nawet dyskusji na wszelkie tematy nie prowadzące do wyzwolenia od cierpienia. Stale podkreślał, że jego nauczanie ani nie było jego wynalazkiem, ani żadnym boskim objawieniem. Było po prostu prawdą, rzeczywistością, którą udało mu się odkryć dzięki własnemu wysiłkowi w taki sam sposób, w jaki udało się to wielu ludziom przed nim i w jakim uda się wielu ludziom po nim. Nie twierdził, że ma monopol na prawdę. Nie domagał się także uznania go za szczególny autorytet w swoich naukach. Ani z powodu zaufania, jakim go ludzie obdarzyli, ani z powodu ewidentnie logicznej natury tego, czego uczył. Przeciwnie, twierdził, że słuszną rzeczą jest wątpić i sprawdzać wszystko, co wykracza poza osobiste doświadczenie. Nie wierzcie bezkrytycznie w to, co słyszycie, albo w to, co wam przekazują poprzednie pokolenia, albo w to, co jest powszechną opinią, albo w to, co mówią święte księgi. Nie uznawajcie niczego za prawdziwe tylko na podstawie dedukcji czy wnioskowania lub przez rozpatrywanie zewnętrznych cech, lub ze względu na skłonność do konkretnych poglądów, lub ze względu na prawdopodobieństwo, ani dlatego, że wasz nauczyciel tak twierdzi. Tylko gdy sami bezpośrednio dojdziecie do przekonania, że te zasady są niedobre, naganne, potępione przez mędrców, a zastosowane w życiu prowadzą do krzywd i cierpienia, wtedy powinniście je odrzucić. A kiedy sami bezpośrednio uznacie, że te zasady są dobre, nienaganne, pochwalane przez mędrców, a zastosowane w życiu prowadzą do dobra i szczęścia, wtedy powinniście je zaakceptować i praktykować. Najwyższym autorytetem jest osobiste doświadczenie prawdy. Niczego nie powinno się przyjmować wyłącznie na wiarę. Trzeba samemu zbadać, aby przekonać się, czy jest to logiczne, praktyczne i korzystne. Nie wystarczy intelektualne uznanie czegoś za prawdę przy pomocy czystego rozumowania. Jeśli mamy odnieść korzyść z prawdy, musimy jej doświadczyć bezpośrednio. Tylko wtedy będziemy wiedzieli, że jest to rzeczywiście prawda. Budda zawsze podkreślał, że nauczał tylko tego, czego sam doświadczył bezpośrednim poznaniem i zachęcał innych, aby sami rozwijali tego typu wiedzę, aby sami stali się dla siebie autorytetami.
Każdy z was powinien stać się wyspą, stać się schronieniem dla siebie. Nie ma innego schronienia. Uczyńcie prawdę swoją wyspą, uczyńcie prawdę swoim schronieniem. Nie ma innego schronienia. Jedynym prawdziwym schronieniem w życiu, jedynym solidnym oparciem, jedynym autorytetem dającym właściwe przewodnictwo i ochronę jest prawda. Dhamma, prawo natury, osobiście doświadczone i zweryfikowane. Dlatego w swym nauczaniu Budda zawsze przywiązywał najwyższą wagę do bezpośredniego doświadczenia prawdy. To, czego sam doświadczył, objaśniał w najprostszy możliwy sposób, aby dać wskazówki innym, jak mają pracować nad realizacją swojej prawdy. Powiedział: moje nauki nie mają wersji jawnej i tajemnej. Nauczyciel nic nie ukrywa i nie chowa za pazuchą. Nie miał żadnej ezoterycznej doktryny dla nielicznych wybrańców. Przeciwnie, chciał uczynić prawo natury tak zrozumiałym i szeroko znanym, jak tylko możliwe, aby mogło z niego korzystać jak najwięcej osób. Nie był też zainteresowany tworzeniem religii ani kultem jednostki ze sobą w roli głównej. Utrzymywał, że osobowość nauczyciela ma niewielkie znaczenie w porównaniu z naukami. Jego celem było pokazać ludziom, jak mogą się wyzwolić, a nie uczynić z nich swoich ślepych wyznawców. Naśladowcom, którzy okazywali mu nadmierną cześć, mówił: co ci przyjdzie z oglądania mojego ciała, które podlega zniszczeniu? Ten, kto widzi Dhammę, widzi mnie. Ten, kto widzi mnie, widzi Dhammę. Oddanie się jakiejś osobie bez względu na to, jak święta jest to osoba, nie wystarczy, aby się wyzwolić. Nie może być wyzwolenia czy zbawienia bez bezpośredniego doświadczenia rzeczywistości. Dlatego prawda jest o wiele ważniejsza od tego, kto ją głosi. Oczywiście należy się wszelki szacunek temu, kto uczy prawdy, ale najlepszym sposobem okazania szacunku jest praca nad osobistą realizacją prawdy. Kiedy pod koniec życia oddawano mu nadzwyczajną cześć, Budda skomentował to następująco. To nie jest właściwy sposób uhonorowania oświeconego i okazywania mu szacunku, czci i uwielbienia. To raczej mnich, mniszka lub świecka osoba, kobieta lub mężczyzna, którzy idą w jego ślady, szybko kroczą ścieżką Dhammy, począwszy od pierwszego kroku do ostatecznego celu, to oni, praktykujący Dhammę we właściwy sposób, okazują oświeconemu najwyższy szacunek, cześć i uwielbienie.
Budda uczył drogi, którą może podążać każdy człowiek. Nazwał ją szlachetną ośmioraką ścieżką, mając na myśli praktykowanie ośmiu powiązanych ze sobą elementów. Jest szlachetna w tym sensie, że każdy, kto nią kroczy, z pewnością stanie się człowiekiem o szlachetnym sercu, osobą świętą, wolną od cierpienia. Jest to ścieżka wglądu w naturę rzeczywistości, ścieżka urzeczywistnienia prawdy. Aby rozwiązać nasze problemy, musimy ujrzeć naszą sytuację taką, jaką ona jest naprawdę. Musimy nauczyć się rozpoznawać powierzchowną, zewnętrzną rzeczywistość i przenikać jej pozory, aby dojrzeć subtelniejsze prawdy. Następnie ostateczną prawdę i w końcu doświadczyć prawdy wolności od cierpienia. Nieważne, jakie imię damy prawdzie o wyzwoleniu. Czy będzie to Nibbana, niebo, czy cokolwiek innego. Ważne, aby tej prawdy doświadczyć. Jedynym sposobem bezpośredniego doświadczenia prawdy jest spojrzenie wewnątrz siebie, obserwowanie samego siebie. Przez całe życie jesteśmy przyzwyczajani do patrzenia na zewnątrz. Zawsze interesujemy się tym, co się dzieje wokół nas, co robią inni. Rzadko, jeśli kiedykolwiek, próbujemy przyjrzeć się samemu sobie, swojej mentalnej i fizycznej strukturze, swoim uczynkom, swojej rzeczywistości. Dlatego jesteśmy dla siebie kimś nieznanym. Nie zdajemy sobie sprawy, jak szkodliwa jest ta ignorancja. Jak bardzo jesteśmy niewolnikami wewnętrznych sił, których istnienia jesteśmy nieświadomi. Ta wewnętrzna ciemność musi być rozproszona, aby zrozumieć prawdę. Musimy uzyskać wgląd w swoją naturę, by pojąć naturę istnienia. Dlatego ścieżka pokazywana przez Buddę jest ścieżką introspekcji, samoobserwacji. Powiedział on, wewnątrz tego oto mojego ciała, wysokiego na 6 stóp, zawierającego umysł z jego zmysłami, poznałem wszechświat, jego powstanie, jego ustanie i drogę prowadzącą do ustania. Cały wszechświat i prawa natury, według których funkcjonuje, muszą być doświadczone wewnątrz nas. Można ich doświadczyć wyłącznie w sobie. Jest to także ścieżka oczyszczenia. Badamy prawdę o sobie nie dla zaspokojenia zwykłej ciekawości intelektualnej, lecz w konkretnym celu. Obserwując siebie, po raz pierwszy stajemy się świadomi naszych uwarunkowanych reakcji, uprzedzeń, które zaciemniają mentalny obraz, ukrywają przed nami rzeczywistość i powodują cierpienie. Rozpoznajemy skumulowane wewnętrzne napięcia, przez które jesteśmy nieustannie podenerwowani i niezadowoleni i uświadamiamy sobie, że można się ich pozbyć. Stopniowo uczymy się, jak pozwolić się im rozpuścić. Wtedy nasz umysł staje się czysty, spokojny i szczęśliwy.
Ścieżka jest procesem wymagającym nieustannego zaangażowania. Mogą się pojawić nagłe przełomy, ale są one rezultatem nieprzerwanych wysiłków. Trzeba pracować krok po kroku, a z każdym krokiem pojawiają się natychmiastowe korzyści. Nie idziemy ścieżką, mając nadzieję na uzyskanie korzyści wyłącznie w przyszłości, oczekując, że po śmierci znajdziemy się w niebie, o którym tylko przypuszczamy, że istnieje. Korzyści mogą być konkretne, namacalne, osobiste i doświadczone tu i teraz. Są to nauki, które powinny być przede wszystkim praktykowane. Ani wiara w Buddę i jego nauczanie, ani czysto intelektualne rozumienie ścieżki nie pomogą uwolnić się od cierpienia. Oba elementy mają wartość jedynie jako inspiracja do zastosowania nauk w praktyce. Tylko autentyczne zastosowanie w praktyce tego, czego nauczył Budda, przyniesie konkretne rezultaty i zmieni nasze życie na lepsze. Budda powiedział: kto zna na pamięć większość tekstów, lecz nie stosuje ich w praktyce, jest równie nierozważny jak pasterz, który jedynie cudze krowy liczy. Nie raduje się nagrodami czekającymi na poszukiwacza prawdy. Kto zna na pamięć zaledwie parę słów z tekstów, lecz żyje zgodnie z Dhammą, krocząc ścieżką od początku aż do końcowego celu, ten raduje się nagrodami czekającymi na poszukiwania prawdy. Trzeba kroczyć ścieżką, trzeba stosować nauki w życiu. Inaczej jest to próżny trud. Aby praktykować nauki Buddy, nie trzeba określać się jako buddysta. Etykietki są nieistotne. Cierpienie nie rozróżnia. Dotyka wszystkich. Dlatego lekarstwo, aby było użyteczne, musi być możliwe do zastosowania przez wszystkich. Także praktyka nie jest zarezerwowana dla pustelników, którzy porzucili zwykłe życie. Oczywiście trzeba dać sobie pewien czas przeznaczony wyłącznie na naukę, jak praktykować, ale potem należy zastosować nauki w codziennym życiu. Ktoś, kto porzuca dom i życiowe obowiązki, aby podążać ścieżką, może pracować intensywniej, głębiej przyswajając nauki i dzięki temu szybciej robi postępy. Z drugiej strony ci, którzy nie rezygnują z normalnego życia, starają się jak najlepiej podołać wielu różnym obowiązkom, mają znacznie mniej czasu na praktykowanie. Ale jedni i drudzy, mnisi i świeccy, muszą stosować Dhammę w praktyce.
Dhamma przynosi rezultaty wyłącznie wtedy, gdy jest zastosowana w praktyce. A jeśli jest to naprawdę droga prowadząca od cierpienia do spokoju, to w miarę robienia postępów w praktyce powinniśmy stawać się szczęśliwsi w codziennym życiu, bardziej harmonijni, pogodzeni z sobą. Jednocześnie nasze relacje z innymi ludźmi winny stawać się bardziej pokojowe i harmonijne. Zamiast pomnażać napięcia w społeczeństwie, powinniśmy wznosić swój pozytywny wkład, który przyniesie wszystkim więcej szczęścia i dobrobytu. Aby podążać ścieżką, trzeba żyć dhammą, prawdą, czystością. Na tym polega właściwe zastosowanie nauk. Dhamma, prawidłowo praktykowana, jest sztuką życia. Pytania i odpowiedzi. Pytanie. Stale mówisz o Buddzie. Czy uczysz buddyzmu? S.N. Goenka. Nie zajmuję się izmami. Uczę Dhammy, czyli tego, czego uczył Budda. On nigdy nie uczył żadnego izmu, ani doktryny. Uczył czegoś, z czego może korzystać każdy bez wyjątku człowiek. Sztuki życia. Pozostawienie w stanie ignorancji jest szkodliwe dla każdego. Rozwijanie mądrości jest pożyteczne dla każdego. A więc każdy może praktykować tę technikę i odnieść z niej korzyść. Chrześcijanin stanie się dobrym chrześcijaninem, Żyd stanie się dobrym Żydem, muzułmanin stanie się dobrym muzułmaninem, Hindus stanie się dobrym Hindusem, a buddysta stanie się dobrym buddystą. Trzeba stać się dobrym człowiekiem, inaczej nigdy nie będzie się dobrym chrześcijaninem, dobrym Żydem, dobrym muzułmaninem, dobrym Hindusem, dobrym buddystą. Jak stać się dobrym człowiekiem? To jest najważniejsze. Mówisz o uwarunkowaniu. Czy ten trening nie jest w rzeczywistości rodzajem uwarunkowania umysłu, nawet jeśli jest ono pozytywne? Przeciwnie. Jest procesem pozbywania się uwarunkowań. Zamiast cokolwiek narzucać umysłowi, automatycznie usuwa jego niedobre cechy, pozostawiając tylko dobre, pozytywne. Poprzez eliminowanie negatywności, będącą podstawową cechą czystego umysłu. Ale w miarę upływu czasu siedzenie w jednej pozycji i utrzymywanie uwagi w konkretny sposób staje się formą uwarunkowania. Jeśli traktujesz to jako zabawę lub mechaniczny rytuał, wtedy tak, uwarunkowujesz swój umysł, ale to jest niewłaściwe wykorzystanie vipassany. Jeśli jest praktykowana prawidłowo, umożliwia ci bezpośrednie doświadczenie prawdy. W efekcie tego doświadczenia w naturalny sposób rozwija się zrozumienie, które usuwa wszelkie poprzednie uwarunkowania.
Czy to nie jest egoizm zapomnieć o całym świecie i tylko cały dzień siedzieć i medytować? Byłby to egoizm, gdyby medytowanie było celem samym w sobie. Ale to jest środek do innego celu, który absolutnie nie jest egoistyczny. Do zdrowego umysłu. Kiedy ciało jest chore, idzie się do szpitala, aby je wyleczyć. Nie idzie się tam na całe życie. Idzie się tylko po to, aby odzyskać zdrowie i móc normalnie funkcjonować w życiu. Analogicznie przyjeżdżasz na kurs medytacji, aby odzyskać zdrowie mentalne i używać go potem w zwykłym życiu, dla dobra swojego i innych. Zostawać szczęśliwym i spokojnym w konfrontacji z cierpieniem innych, czy nie jest to zwykły brak wrażliwości? Bycie wrażliwym na cierpienie innych nie oznacza, że samemu trzeba stać się smutnym. Trzeba raczej pozostać spokojnym, zrównoważonym, aby móc działać i zlikwidować cierpienie. Jeśli ty też pogrążysz się w nieszczęściu, to tylko zwiększysz ogólny poziom nieszczęścia wokoło. Nie pomożesz ani innym, ani sobie. Dlaczego nie żyjemy w stanie spokoju? Ponieważ brakuje nam mądrości. Życie bez mądrości jest życiem w iluzji, czyli życiem pełnym wzburzenia i cierpienia. Naszym podstawowym obowiązkiem jest prowadzić zdrowe, harmonijne życie, dobre dla nas i dla wszystkich innych. Aby móc to zrobić, trzeba nauczyć się używać danej nam zdolności do samoobserwacji, obserwacji prawdy. Dlaczego trzeba odbyć 10-dniowy kurs, aby nauczyć się techniki? Jeśli mógłbyś przyjechać na dłużej, byłoby lepiej, ale 10 dni to minimalny okres do nauczenia się podstaw techniki. Dlaczego musimy przez 10 dni pozostawać na terenie, gdzie odbywa się ten kurs? Dlatego, że jesteś tu, aby przeprowadzić operację na swoim umyśle. Operację robi się w szpitalu, na sali operacyjnej, zabezpieczonej przed zanieczyszczeniami. Tutaj, w granicach ośrodka, możesz przeprowadzić operację tak, aby nikt ani nic z zewnątrz ci w tym nie przeszkadzało. Kiedy kurs i operacja się skończą, będziesz gotowy, aby stawić czoło światu. Czy ta technika uzdrawia ciało fizyczne? Tak, ale jest to efekt dodatkowy. Wiele chorób psychosomatycznych znika w sposób naturalny, kiedy wyeliminuje się napięcia mentalne. Jeśli umysł jest niespokojny, fizyczne choroby są nieuniknione. Kiedy umysł stanie się czysty i spokojny, one automatycznie ustąpią. Ale jeśli zamiast oczyszczenia umysłu twoim celem będzie uzdrowienie choroby fizycznej, to nie osiągniesz ani jednego, ani drugiego. Widziałem, że osoby, które przyjeżdżały na kurs z zamiarem wyleczenia się z choroby, miały przez cały czas uwagę skoncentrowaną wyłącznie na niej.
Czy dzisiaj jest lepiej? Nie, nie jest lepiej. A czy dzisiaj, czy mi się poprawiło? Nie, nie poprawiło mi się. Całe 10 dni marnowały w ten sposób czas. Jeśli jednak twoim zamiarem będzie oczyszczenie umysłu, wiele chorób automatycznie zniknie jako efekt medytacji. Jaki twoim zdaniem jest cel życia? Uwolnić się od cierpienia. Ludzkie istoty zostały obdarzone cudowną zdolnością wejścia w głąb siebie, obserwowania rzeczywistości i pozbycia się cierpienia. Niekorzystanie z tej zdolności jest marnowaniem życia. Użyj jej, aby prowadzić zdrowe i szczęśliwe życie. Mówisz o tym, że jesteśmy pogrążeni w negatywności. A co powiesz o byciu pogrążonym w pozytywności, na przykład w miłości? To, co nazywasz pozytywnością, jest prawdziwą naturą umysłu. Kiedy umysł jest wolny od wszelkich uwarunkowań, zawsze jest pełen miłości, czystej miłości i czujesz się wtedy spokojny i szczęśliwy. Jeśli usuniesz negatywność, wtedy pozostanie pozytywność w czystej postaci. Oby cały świat pogrążył się w takiej pozytywności. Opowieść. Iść ścieżką. W mieście Savatthi w północnych Indiach Budda miał duży ośrodek, gdzie ludzie przychodzili medytować i słuchać jego wykładów o Dhammie. Co wieczór przychodził pewien młody człowiek, aby posłuchać jego słów. Latami przychodził słuchać Buddy, ale nigdy nie zastosował jego nauk w praktyce. Po kilku latach któregoś wieczoru przyszedł trochę wcześniej i zobaczył Buddę samego. Podszedł do niego i powiedział: Panie, dręczy mnie pewne pytanie, które stale pojawia mi się w moim umyśle i rodzi wątpliwości. Tak? Na ścieżce Dhammy nie powinno być żadnych wątpliwości. Wyjaśnijmy je. Cóż to za pytanie? Panie, od wielu lat przychodzę do Twojego ośrodka medytacyjnego i widzę, że jest wokół Ciebie bardzo dużo pustelników, mnichów i mniszek i jeszcze więcej ludzi świeckich, zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Niektórzy przychodzą tu od lat. Jasno widać, że część z nich z pewnością osiągnęła ostateczny cel. Nie ma wątpliwości, że są w pełni oświeceni. Widzę też innych, którzy doświadczyli pewnej zmiany w życiu. Są lepszymi ludźmi, niż byli wcześniej, choć nie są całkowicie wyzwoleni. Ale zauważyłem też, że duża liczba osób, ze mną włącznie, jest taka, jaka była, albo nawet gorsza. W ogóle się nie zmienili lub nie zmienili się na lepsze. Dlaczego tak jest, Panie? Ludzie przychodzą do Ciebie, takiego wielkiego człowieka, w pełni oświeconego, współczującego i potężnego. Dlaczego nie użyjesz swoich mocy i współczucia, aby ich wszystkich wyzwolić?
Budda uśmiechnął się i rzekł: Młody człowieku, gdzie mieszkasz? Gdzie się urodziłeś? Panie, mieszkam tutaj, w Savatthi, stolicy stanu Kosala. Tak, ale rysy twojej twarzy mówią mi, że nie jesteś z tej części kraju. Skąd pochodzisz? Panie, pochodzę z miasta Rajagriha, stolicy stanu Magadha. Kilka lat temu przyjechałem i osiedliłem się tutaj, w Savatthi. Zerwałeś wszystkie związki z Rajagriha? Nie, panie. Nadal mam tam krewnych, przyjaciół i swoje interesy. To z pewnością dosyć często podróżujesz między Savatthi i Rajagriha. Tak, panie. Wiele razy w ciągu roku odwiedzam Rajagriha i wracam do Savatthi. Podróżując tak często stąd do Rajagriha i z powrotem, na pewno znasz tę drogę bardzo dobrze. O tak, panie, znam ją doskonale. Mógłbym chyba powiedzieć, że trafiłbym do mojego miasta z zawiązanymi oczami. Tyle razy szedłem tą drogą. A twoi przyjaciele, ci, którzy cię dobrze znają, z pewnością wiedzą, że przyjechałeś z Rajagriha, żeby się tu osiedlić. Muszą wiedzieć, że często tam jeździsz i wracasz, i że doskonale znasz stąd drogę do Rajagriha. O tak, panie, wszystkie bliskie mi osoby wiedzą, że często odwiedzam Rajagrię i że świetnie znam drogę. W takim razie musiało się zdarzyć, że niektórzy z nich przyszli do ciebie i poprosili o objaśnienia, jak dojść stąd do Rajagrihy. Ukrywasz coś, czy jasno objaśniasz im drogę? A cóż tu jest do ukrycia, panie? Objaśniam im tak szczegółowo, jak tylko potrafię. Najpierw idziesz na wschód, potem kierujesz się na Banares, idziesz dalej, aż dojdziesz do Gaja, a potem do Rajagriha. Tłumaczę im to bardzo dosadnie, panie. Czy to znaczy, że wszyscy ci ludzie, którym tak szczegółowo objaśniłeś drogę, byli w Rajagriha? Jak to możliwe, panie? Byli tam tylko ci, którzy poszli i przeszli całą drogę aż do końca. Tylko oni byli w Rajagriha. To jest właśnie to, co chciałbym ci objaśnić, młody człowieku. Ludzie stale przychodzą do mnie, wiedząc, że oto jest ktoś, kto przeszedł całą drogę stąd do Nibbany i kto ją doskonale zna. Przychodzą i pytają, jak dojść do Nibbany, do wyzwolenia. I cóż tu jest do ukrycia? Tłumaczę im jasno. Tędy prowadzi ta ścieżka. Jeśli ktoś tylko potakuje i mówi, dobrze powiedziane, dobrze objaśnione, to bardzo dobra droga, ale ja nią nie pójdę. To wspaniała ścieżka, ale to dla mnie zbyt duży kłopot, żeby nią iść. To jak taka osoba może dojść do ostatecznego celu? Ja nikogo nie biorę na ramiona i nie niosę go do ostatecznego celu. Nikt nie może nikogo zanieść na ramionach do ostatecznego celu. Może co najwyżej z miłością i współczuciem powiedzieć: oto jest ścieżka.
Oto jest sposób, w jaki ja nią szedłem. Ty też nią idź, też pracuj, a dojdziesz do ostatecznego celu. Ale każdy musi iść sam. Musi osobiście zrobić każdy krok na ścieżce. Kto zrobił jeden krok, jest o jeden krok bliżej celu. Kto zrobił 100 kroków, jest o 100 kroków bliżej celu. Kto przeszedł całą ścieżkę, osiągnął ostateczny cel. Musi sam przejść ścieżkę.